Jesse odpłynął. Hej, ja to zrobię.
Jest w porządku.
Mhm.
Czemu mu nie powiedziałaś?
Kiepski moment. Gotowe.
A co z tym? Znalazłaś coś?
Właściwie to tak.
Abby?
Nie. Ją, Norę. Jej jednostkę wysłano do szpitala. Mieli zabrać zapasy czy coś.
Tego szpitala?
Ta. Co, chcesz tam iść teraz?
Tak, mamy trop.
Ale poczekaj trochę, chociaż aż Jesse odpocznie.
Ona nie będzie czekać.
Ellie.
Wiemy, gdzie jest. Może Tommy też to wie. Co?
Nie, nic.
Świetnie. Możesz mi pomóc z drzwiami?
Ta.
Dobra. Jeśli pójdę Road 5, powinnam dotrzeć do szpitala.